Każde pragnienie wiąże się z pożegnaniem. Czy jesteś na nie gotowa? Nasze serce czegoś pragnie, ale umysł wie, że każda nowa droga wymaga zostawienia czegoś za sobą. To nie jest kalkulacja strat, ale delikatna, niezwykle ważna rozmowa z samym sobą o tym, co musimy puścić, by zrobić miejsce na to, co ma nadejść. Zapytaj siebie, z jakich kawałków Twojej codzienności świadomie rezygnujesz. To nie tylko czas i pieniądze, ale energia, którą mogłaś poświęcić na odpoczynek, beztroskę czy spotkania z bliskimi. Nazwij te chwile, z których rezygnujesz, by poczuć, ile naprawdę cię to kosztuje. Jakie relacje mogą się zmienić, gdy ty zaczniesz się zmieniać? Twoja energia skierowana do wewnątrz może stworzyć dystans. To ciche pytanie o to, czy jesteś gotowa na poczucie chwilowego osamotnienia, by odnaleźć swoją własną ścieżkę. Z jakiego poczucia znajomego bezpieczeństwa musisz zrezygnować? Nasze nawyki i rutyny to ciepłe, znane schronienia. Zmiana to świadome wyjście na zewnątrz, w niepewność i zgoda na to, by przez chwilę poczuć się zagubioną. Którą historię o sobie musisz wreszcie pożegnać? Osiągnięcie celu wymaga często pożegnania tej wersji ciebie, która ci już nie służy, tej, która mówiła: nie dam rady, to nie dla mnie. To akt pożegnania, by zrobić miejsce na nową opowieść. Czy jesteś w stanie pokochać samą drogę, nawet jeśli nie doprowadzi cię tam, gdzie dziś myślisz? To najważniejsze pytanie. Czy twoje pragnienie jest tak silne, że jesteś gotowa na poświęcenie dla samej przemiany, nie tylko dla nagrody na końcu? Bo to właśnie w tej gotowości kryje się prawdziwa siła. Z czym najtrudniej byłoby ci się pożegnać na twojej drodze? Podziel się swoją w komentarzu.